Witam w lekcji szóstej z matematyki od podstaw, w której mm, omówimy sobie podzielność przez liczby jedenaście oraz dwadzieścia pięć. Tak, tutaj mamy takie małe zestawienie bardziej i mniej skomplikowanej zasady podzielności. Zaczniemy od tej trudniejszej. Kiedy liczba jest podzielna przez jedenaście? No i nasza zasada zabrzmi skomplikowanie, ale jak zastosujemy ją w praktyce, okaże, okaże się, że jest całkiem mm, przystępna raczej. Um, więc tak, liczba jest podzielna przez jedenaście, gdy różnica, czyli odejmowanie, gdy różnica, oj, gdy różnica sumy, trudne się, trudne się wydaje, bo tutaj mamy różnicę, czyli odejmowanie, a potem sumę, czyli dodawanie, ale zaraz do tego dojdziemy, o co tu chodzi. Gdy różnica sumy cyfr stojących na miejscach, na miejscach parzystych, parzystych i sumy cyfr stojących na miejscach nieparzystych, na miejscach nieparzystych jest podzielna przez jedenaście. I na przykładzie sobie to wyjaśnimy, które z liczb są podzielne przez jedenaście. I na początek mamy dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt trzy. Sobie napiszę tę liczbę jeszcze raz tutaj, żeby łatwiej to było widać. Miejsca parzyste to będą oczywiście tutaj miejsce drugie i czwarte. Tak? Na tych miejscach stoją cyfry pięć i trzy na miejscach parzystych, a na miejscu pierwszym i na, na miejscu trzecim, czyli na miejscach nieparzystych, stoi dwójka i szóstka. No i teraz możemy sobie policzyć te dwie sumy. Na przykład suma cyfr stojących na miejscach parzystych możemy określić jako S P. To będzie pięć plus trzy, czyli osiem. A suma cyfr stojących na miejscach nieparzystych to będzie dwa plus sześć, czyli też osiem. Suma miejsc parzystych minus suma miejsc nieparzystych, cyfr stojących na tych miejscach, wynosi osiem minus osiem, czyli zero. zero jest podzielne przez jedenaście. Zatem liczba dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt trzy też jest podzielna przez jedenaście.
I na tym polega ta zasada. Można też zauważyć, że zawsze jeśli um, cyfry stojące na miejscach nieparzystych w sumie wynoszą tyle, co cyfry um, stojące na miejscach parzystych, to zawsze no, ta różnica będzie wynosić zero, czyli zawsze, tak, zawsze taka liczba będzie podzielna przez jedenaście. Może nam też wyjść wynik oczywiście jedenaście w przypadku takiej sumy, żeby nam liczba była podzielna przez jedenaście, lub oczywiście inne liczby podzielne przez jedenaście. Wtedy mamy do czynienia z liczbą podzielną przez jedenaście. Czy ma znaczenie, czy odejmiemy sumę liczb parzystych od nieparzystych, czy na odwrót też jest możliwe? Okazuje się, że tak. To jest jak najbardziej możliwe. Załóżmy, że mielibyśmy na przykład dziewięć, dziewiętnaście minus osiem do zrobienia, tak, bo suma cyfr stojących na miejscach parzystych jest dziewiętnaście, a na miejscach nieparzystych jest osiem. No to by wyszło nam jedenaście. A gdybyśmy zrobili na odwrót, osiem minus dziewiętnaście, no to jest po prostu minus jedenaście. Tutaj jak najbardziej możemy sobie odejmować, w którą stronę chcemy, bo liczba po prostu wychodzi nam z przeciwnym znakiem. No ale podzielność działa tak samo dla liczby jedenaście, jak i dla liczby minus jedenaście, więc możemy tutaj tak rygorystycznie nie trzymać się kolejności odejmowania tych sum. Dobrze, przećwiczymy sobie jeszcze na dwóch przykładach. Liczba dwadzieścia trzy tysiące, dwadzieścia trzy tysiące sześćdziesiąt osiem. No to na miejscach parzystych, czyli na drugim i na czwartym mamy trzy i sześć. A, tak. Suma na miejscach parzystych to jest trzy plus sześć, czyli dziewięć. A na miejscach nieparzystych mamy dwa, zero, które oczywiście w wyniku nie zmienia dodawania, i osiem, mamy dziesięć, różnica, no możemy odjąć sobie tak, żeby było na minusie, na plusie, znaczy się wynik, to będzie jeden, to nie jest podzielne przez jedenaście, tak? jedenaście nie dzieli liczby dwadzieścia trzy tysiące sześćdziesiąt osiem. No i jeszcze jeden przykład, sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dwadzieścia trzy. sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dwadzieścia trzy. Na miejscach parzystych mamy dziewięć, zero i trzy. Tak, S P to suma tych cyfr to jest dwanaście. Suma cyfr na miejscach nieparzystych to jest jeden, dziewięć i dwa. Tak, to też wyszło nam dwanaście.
No i różnica oczywiście jest zero. Zatem liczba ta jest podzielna przez jedenaście, tak? sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dwadzieścia trzy jest liczbą podzielną przez jedenaście. Łatwo możemy sprawdzić, czy takie wielkie liczby są podzielne przez jedenaście. No i możemy zrobić przykłady ze zmiennymi. Dane są liczby a i b, dla jakich wartości x i y są one podzielne przez jedenaście. Mamy liczbę, zaczniemy sobie od a. Tak, na miejscach parzystych stoi nam pięć, no nie parzystych akurat zaznaczyłem, no to na nieparzystych nam stoi pięć i trzy, czyli suma na liczbach nieparzystych jest um, ile? Jest osiem, a na miejscach parzystych suma cyfr to jest dwa dodać x. No i oczywiście musimy pamiętać, że x jest cyfrą, czyli pochodzi ze zbioru od zera do dziewięciu, tak? Wszystkich liczb naturalnych od zera do dziewięciu. Więc no jak dodamy zero, to będzie dwa. Różnica wtedy między tymi liczbami będzie sześć, to nie będzie podzielne przez jedenaście. Więc najszybciej chyba dojdziemy do zera, tak? Jeśli suma tych liczb cyfr parzystych będzie równa osiem, to wtedy różnica między tymi dwoma sumami będzie równa zero. Um, oczywiście to nie jest tak do końca, że sobie sprawdzimy, żeby to było równe zero, tak dokładnie, tylko to musi być po prostu wielokrotność jedenastki, bo ta sum, różnica sum musi być podzielna przez jedenaście. Ale na, najczęściej to będzie zero. Ogólnie to będzie liczba postaci jedenaście n, tak? Liczba podzielna przez jedenaście, gdzie n jest liczbą naturalną, przy czym zero też jest liczbą postaci jedenaście n, jest liczbą podzieloną przez jedenaście, to jest jedenaście razy zero. No i w takim wypadku ten nasz x będzie musiał wynosić sześć. To jest jedyna opcja, ponieważ no, cyfry oczywiście mają swój szybki limit tutaj, nakładają nam. Czyli liczba a musi wynosić pięć tysięcy dwieście trzydzieści sześć. Tak, ta liczba jest podzielna przez jedenaście. Dobra, a w przypadku liczby b Mamy pięć cyfr, liczbę pięciocyfrową. No i tym razem, o, trafiłem w te miejsca parzyste, tak? Miejsca parzyste w sumie dają nam dwa plus y, a miejsca nieparzyste dają nam siedem, cztery to jedenaście i osiem to dziewiętnaście. No i teraz może od tej właśnie sumy liczb nieparzystych będziemy odejmować parzystą. Um, tak, bo na pewno suma cyfr parzystych nam nie przekroczy, nie będzie większa od tej sumy cyfr nieparzystych. Mm. Tak, czyli tutaj mamy dziewiętnaście odjąć na przykład osiem by było równe jedenaście. To musi być liczba w postaci jedenaście n, gdzie n należy do n. No i akurat będziemy dążyć właśnie do jedenastki, czyli jedenaście odjąć osiem. dziewiętnaście odjąć osiem to będzie jedenaście. dziewiętnaście odjąć osiem, czyli nasze y musi wynosić sześć. Oj, coś tu brzydko wyszło. Nasze y musi wynosić sześć. Wtedy suma cyfr na miejscach parzystych jest równa osiem, a różnica między tymi dwoma sumami jest jedenaście. Wtedy liczba jest podzielna przez jedenaście. Tak, B to jest liczba siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt osiem. No, tak przypadkiem wyszło, że dla obu liczb rozwiązaniem była szóstka. Dobrze, a teraz bardziej skomplikowane zadanie. Czwarte, z dwoma zmiennymi cyfr, liczba. Dana jest liczba A dwa tysiące x osiemdziesiąt y. Dla jakich wartości x i y liczba A jest podzielna przez jedenaście? Um, tak. Zasada oczywiście ta sama nas obowiązuje. Na miejscach może najpierw nieparzystych mamy dziesięć. Tak, suma cyfr na miejscach nieparzystych wynosi dziesięć. A suma cyfr na miejscach parzystych wynosi x plus y. No, wydaje się coś skomplikowanego. Ale na pewno musimy dojść do tego, że suma na miejscach nieparzystych cyfr i suma cyfr na miejscach parzystych po odjęciu muszą dać nam liczbę podzielną przez jedenaście.
Tak. Przy czym tutaj najlepiej sobie pamiętać, że x i y to są oczywiście cyfry, więc one mają spore ograniczenie. Takie, że x to i, zarówno x jak i y to są minimalnie zero, a maksymalnie dziewięć. Czyli gdybyśmy wzięli maksymalną liczbę tutaj jako x i y podstawili, to byśmy mieli dziewięć i dziewięć, czyli suma by nam wynosiła osiemnaście. A osiemnaście minus dziesięć to byłoby zero. Co ja gadam? To byłoby osiem oczywiście. To nie jest podzielne przez jedenaście. A minimalna suma tych cyfr to wtedy, gdy obie są zerami, czyli zero. dziesięć minus zero to też nie jest liczba podzielna przez jedenaście, to jest dziesięć. Więc e, wniosek jest taki, że nasze x plus y no na pewno jest mniejsze lub równe osiemnaście, a większe lub równe zero. No i sum, które nam będą pasować, jest tutaj oczywiście skończona ilość, bo żeby od dziesięciu odjąć coś tak, żeby wyszło nam podzielne przez jedenaście, to musi być, um, musi to być równe dziesięć, tak? Bo dziesięć odjąć dziesięć to będzie równe zero. Tak, czy jest jeszcze jakaś opcja? No, gdybyśmy chcieli wymyślić jakąś, to by się dało, ale akurat tutaj nam się nie uda, bo kolejna suma możliwa to byłaby o jedenaście większa na przykład, czyli dwadzieścia jeden. O dwadzieścia jeden odjąć dziesięć to byłoby jedenaście. No ale oczywiście z dwóch cyfr nie dostaniemy tak dużej wartości, żeby wyszło nam jeden, żeby wyszło nam dwadzieścia jeden, tak? Ustaliliśmy wcześniej, że maksymalnie to jest osiemnaście. A z kolei wcześniejsza liczba, która by nam pasowała, to dziesięć minus jedenaście, to wychodzi nam minus jeden. Tylko suma cyfr nie może być oczywiście ujemna. Więc jedynym, jedyna możliwa suma dla tych dwóch cyfr to musi być dziesięć. No ale teraz e, rozwiązań i tak będziemy mieć kilka, ponieważ e, no x może być na przykład równy zero. Nie, zero nie może być, ale może być jedynką. E, tak możemy napisać sobie w sumie, że para tych naszych liczb x i y musi należeć do takiego zbioru rozwiązań, że x jest równy jeden, a y jest równy dziewięć. W ten sposób możemy zapisać. Tak, jeśli x jest równy jeden, a y jest równy dziewięć, to mamy pierwsze rozwiązanie. Oczywiście więcej e, cyfr daje sumę dziesięć, to jest dwa i osiem. dwa plus osiem też jest dziesięć. Mm. trzy i siedem tak samo. cztery i sześć również. Obie cyfry mogą też być piątkami. E, może być też tak, że będzie sześć i cztery. To nie jest to samo co cztery i sześć. Tutaj kolejność ma znaczenie, bo um, tutaj jak pisaliśmy cztery i sześć, to x był czwórką, a y był szóstką, a w tym wypadku x jest szóstką, a y jest czwórką. Tak, jakbyśmy sobie podstawili te liczby, no, te liczby pod x i y w naszej liczbie a, to oczywiście wyszłyby nam różne liczby. Czyli tutaj kolejność ma znaczenie. X może być również siódemką, a y trójką. X może być ósemką, y dwójką. No i jeszcze jedno rozwiązanie. Y, x jest dziewiątką, a y jest zerem. Czyli mamy taki duży zbiór rozwiązań w tym wypadku. Dobrze. No i na zakończenie tej lekcji taka prosta zasada już. Kiedy liczba jest podzielona przez dwadzieścia pięć, to jest dużo prostsze niż to, co wcześniej omawialiśmy, bo wystarczy, że sprawdzimy jej końcówkę. Gdy kończy się na zero, zero, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt lub siedemdziesiąt pięć. Tak podobnie było z piątką. Liczba jest podzielona przez pięć, gdy kończy się na zero lub pięć, czyli na liczby jednocyfrowe podzielne przez pięć, a mm, liczba jest podzielona przez dwadzieścia pięć, gdy kończy się na liczby dwucyfrowe podzielne przez dwadzieścia pięć. Oczywiście zero, zero to nie ma takiej liczby, ale myślę, że wiadomo, o co chodzi. No i jak wymienimy sobie w szóstym wielokrotności liczby dwadzieścia pięć, które są nie większe niż trzysta, wielokrotności liczby dwadzieścia pięć to są liczby podzielne przez dwadzieścia pięć, czyli to są liczby postaci dwadzieścia pięć n, gdzie n należy do n.
Tak, liczby podzielne przez dwadzieścia pięć są tej postaci. No i przy okazji nałożyłem tutaj ograniczenie, że te nasze liczby są nie większe niż trzysta, a nie większe niż oznacza, że są mniejsze lub dokładnie równe tyle, czyli trzysta. No i zbiór naszych wielokrotności liczby dwadzieścia pięć wypiszemy sobie na zakończenie. To jest liczba zero, zero jest wielokrotnością każdej liczby. No i cały czas zwiększamy o dwadzieścia pięć, czyli mamy pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, sto, sto dwadzieścia pięć, sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć, dwieście, dwieście dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt pięć i trzysta. Tak, tutaj chciałem, żebyśmy wypisali sobie ten zbiór wielokrotności dwudziestki piątki, by tutaj tę zasadę lepiej można było zauważyć. Każda z tych liczb kończy się na zero, zero, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt lub siedemdziesiąt pięć. I na tym zakończymy tę lekcję.